Hej, cześć, witam was, witam was w kolejnym odcineczku. Hej, Lara. Idziemy. Jak żeście mogli wcześniej zauważyć... Co tu się dzieje? Głowy lecą obok mnie, fuck. To coś tutaj wchodzi? Co to jest? W... Le... Wygląda trochę jak ten typ z Silent Hilla, co nosił ten miecz taki wielki. Masakra, ej. Tutaj się naprawdę dzieją jakieś dziwne rzeczy. Lara sobie idzie obok głów, trupów na chillu. O, kopnęła w głowę. Tutaj kończyny odlatują, będę tutaj spadał. Uwaga. A jednak. Masakra. Co? Tu się... Nie. Czy to się dzieje naprawdę? Zobaczcie, znowu te zombiaczki. O, o mam wszystkie zbronie. Idę elegancko. Mam też łuk? Mam. <laughs> No skacz, bo chyba jak skaczesz, to chodzisz szybciej. Co on ma tam w brzuszku? A, w rękach pistolet ma.
Mam nadzieję, że ciągle działa.
Okej. Ja też mam taką nadzieję. I co, w co mam strzelić? Aha.
Gdzieś tu jest. Słyszałem coś niżej. Strażnicy ją zabiją. Spieprzajmy stąd, zanim nas znajdą. Matias niczego się nie dowie.
Szukają mnie.
Um. Okej. Okej. Słyszeli strzał z, ze strzelby, z shotguna jakiegoś. Albo z czegoś innego, takiego potężnego. Coś słyszałem. Nie, uciekajmy. Też nie cierpię grobowców.
Słoneczna Królowa i jej burzowa gwardia.
Tak. Nie mów, że będziesz chciała otworzyć ten...
Pierwsza Słoneczna Królowa. To naprawdę Yamatai.
Um, wiedziałem, że będziesz chciała coś otworzyć.
Ty naprawdę tu jesteś.
Co?
I naprawdę martwa.
Ja pierdzielę. Jeszcze jakby wstała, to już bym się w ogóle
To coś niesamowitego.
zdziwił.
Wygląda na jakiś rodzaj rytuału ognia. Rytuału ofiarnego.
Czemu ona mówi sama do siebie?
Coś okropnego.
Jakby było coś na przykład w myślach takie.
Palił te kobiety.
Gadanie.
Wyprawa. Pielgrzymka do... Czy to jest ten klasztor? Przelewanie wody. Ale po co? Tu jesteś, królowo. Chwila. Przecież to nie jest przelewanie wody, tylko transfer mocy. To jest rytuał przejścia. W ten sposób wybierałaś swoją następczynię.
Tam jest!
O nie!
Brać ją!
Ja mam ginąć? Oszalałeś?
Teraz umrzesz!
Ja mam ginąć? Ja mam ginąć? Naprawdę?
Teraz umrzesz!
O nie, o nie! Uciekaj.
Teraz umrzesz!
O jebany. O jebany. <laughs> A, masz po dupie. Dobra, jeszcze żyjesz? Fuck you. Nie, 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 nie. Uuu, dlaczego nie mówię tak od razu? Dostał headshota i się jeszcze, kurde, tak trzyma za tą głowę dziwnie, śmiesznie. A gdzie są te... Przecież tych ciał tutaj było od... Może nie od za zarąbania, ale sporo tych ciał tutaj było. A gdzie reszta? Może... Nie, chyba są wszystkie, tylko że troszeczkę odlecieli. Dobra, w każdym razie, gdzie teraz yy, dzwon mi się wydaje, że musimy... Ups. <gasps> Co?
Co to diabła jest?
Co to jest? Dokładnie, co to było? Troszkę się zaczyna bać. <laughs> Naprawdę.
Strażnicy się nią zajmą. Ja stąd spadam.
Ja stąd spadam. Dobra, odpal sobie. Mamy umiejętność. Rozdajmy ją zatem. A niech się dzieje tam co chce, ja sobie ulepszam. Co mi tam? Instynkt łowcy. Zmysł zbieracza. Odzyskiwanie strzał. Tych strzał jest tutaj tak dużo, więc chyba myślę, że to jest bez sensu, żebym to brał. Yy, amunicja. No może by się i przydało. A tutaj co mamy? Nie mamy. Tutaj jest jeszcze zablokowane. Dobra, damy sobie tą maksymalna ilość amunicji.
Dobra. Ja jeszcze zobaczmy, ile mamy. Nie, tylko sto osiemdziesiąt. Dobra, to nie będziemy nic tutaj robić póki co. Szczelba. Idziemy dalej. <laughs> What the, what the? Czy ten wiatr jest aż, aż tak naprawdę silny? Ten wiatr jest tak silny, że ona tutaj prawie nie mogła iść, a ona chce tędy... A... Okej. Okej. Cokolwiek powiesz. Laro. No ale w sumie musi, no bo gdzie, gdzie by inaczej poszła? Eee... Hop. Mhm. A, łap się. Dobrze. Dobrze, silna. Kurde. Siłaczka.
Nie dam rady otworzyć. Nic z tego, musimy to czymś wyważyć. To ona!
Jak oni mnie zauważyli? No.
Porozmawiajmy. Strażnicy wszystkich nas zabiją za wtargnięcie.
Kim są ci strażnicy? Czego oni chcą?
Zabijcie ją!
A jednak mnie zabijcie. Fuck you. Skąd ich was tutaj tyle? No giń. Nie, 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 nie. Masz amunicję? Masz. Tyle oberwać z tej głupiej broni, z tej potężnej głupiej broni i jeszcze żyć? A.
Wyjście było zaraz pod nimi.
Wyjście pewnie domyślam się, że muszę coś... O, no chyba muszę to jakoś tam... O ty gnido. Nie wiem, z czego go uderzyła, ale dobra, no. Wa- ważne, że, że umarł. Ważne, że umarł. Okej, co to jest? Wiatr. Domyślam się, że będę musiał zrobić coś takiego. I uwaga. Jep. Dokład. Przecież to teraz wszystko pierdzielnie. Jeszcze raz. Tak mi się wydaje.
Albo nie, wiem, o z tej strony, spoko. Okej, czaję. Tylko nie wiem, czy tamtej strony bym nie musiał chyba zamknąć, nie? Chyba, chyba się da. Da się. Nie da się. A jednak. Dobra. W każdym razie... Yy, poproszę to. Yy, mówię, po, poproszę to, poproszę, poproszę. Dawaj, przyciągaj, przyciągaj, przyciągaj i je.
Wszystko się wali! Na górze! Jest na drugim piętrze!
No zginiesz ty? Tak się ekran trzęsie, że te headshoty im wcale nie wchodzą, jak... Eee, eee, nie, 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 pora, pora leżeć, po prostu, pora, dobra.
Kurde, muszę się stąd wynosić.
Kurde? Lara.
Sprawdzę.
Nie mówcie, że teraz z tej strony też będę musiał to jakoś, nie wiem. Nie. Chyba coś po prostu muszę zrobić. Aha, czaję. Zróbmy tak. Przynajmniej mi się tak wydaje, że muszę zrobić tak. Dobra. I teraz trzeba zrobić tak. I uwaga, uwaga, uwaga. A, nie, jednak to nie to. Chyba że też nie to. No tym to raczej to jest śmieszne, żebym to z tym zrobił. Weź sobie ammo. Tutaj nic, tutaj nic, tutaj flaga wariuje. Hmm. Na bank muszę jakoś uderzyć w tamto. To może zrobimy tak, że otworzymy jedno i drugie. Otworzymy jedno i drugie, przez co dwa nachodzące na siebie podmuchy zrobią jeden, który będzie dmuchał na wprost. A widzicie, kurde. To ma sens. To ma sens. Sprawdźmy, czy się uda. Uwaga! Atakuj!
What? What? Jeszcze raz, jeszcze raz. Atakuj! O, właśnie, o właśnie. Wow, wszystko się teraz wali. Znowu gdzieś zajeb... No tak, jeszcze jakby ci się deska wbiła w brzuch, to bym się nie zdziwił, naprawdę.
Uciekać! Uciekać szybko!
What? What? Nie, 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 nie. Ale to slow motion jest dobre tutaj. Ogólnie ten motyw teraz uciekania jest bardzo dobry, tylko troszkę głośno jest. Wow. Aż za głośno. Tyle spadać. Tyle spadać, tyle uciekać. Nie, do wody. Dobra, przy, przynajmniej jakieś miała miękkie lądowanie. Dobra. Chodź, bo tutaj może jakieś będą rekiny albo coś, nie wiem, inne strażnicy w postaci ryb albo czegoś innego. Odpocznij sobie, odpocznij, racja.
Halo? Halo? A Sam! Halo? Sam! To ja, Lara! O, Boże, Lara, jak dobrze słyszeć twój głos. Twój też, Sam. Jest z tobą reszta załogi? Nie, dopiero co ukradłam radio wartownikowi. Wartownikowi? Zostałam porwana. Co? Gdzie jesteś? Nie wiem. W jakimś starym japońskim pałacu. Ciągle rozmawiają o jakimś rytuale ognia. Lara, ja jestem przerażona. Cholera, ktoś idzie. Muszę to schować. Sam? Sam! Rytuał ognia. Jak na fresku w grobowcu Himiko. Rost?
Zadziwiające.
Jesteś tam?
Idę w stronę pałacu. Inni też tam są.
Dogonię cię i wejdziemy razem.
I dojdziemy razem. <laughs> Ho, ho, ho. O Boże, co? Nie, nie, nie. Ale zadziwiające już. Nie wiem, olać ten fakt, że Lara upadała dwadzieścia tysięcy razy na dupeczkę, na biodra, na plecy, na wszystko. Ten fakt, że była w wodzie, A krótkofalówka nadal działa. <laughs> Dobra, w każdym razie mm, uciekliśmy przed tym kimś, przed tym wielkim stworem. I ja się tutaj będę z wami żegnał i widzimy się oczywiście w następnym odcineczku. I jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli obejrzeliście to do końca, napiszcie cześć, ha ha ha, jak się masz. Na razie, pa.